Lekarze muszą być gotowi na wszystko, ale nagły przypadek, z którym dr Terry Elder miał do czynienia, miał niezwykłe i rozgrzewające serce zakończenie. Oto jego historia. Doktor Elder, natychmiast do centrum urazowego. Komunikat pojawił się nagle przez interkom. W stosunkowo spokojny wieczór w jego lokalnym szpitalu. Nie było żadnych karetek pogotowia, o których wiedzieli, a doktor Elder właśnie zszedł korytarzem do salonu lekarskiego na przekąskę. Takie nagłe wezwanie zwykle oznaczało jedno. Ktoś przyjechał prywatnym samochodem, w ciężkim stanie, niezwykłym transportem karetką. Kilka sekund później doktor wszedł na oddział urazowy. Znajdowała się tam kobieta w wieku 20 kilku lat, z dwiema ranami kłutymi w lewej przedniej części klatki piersiowej, bezpośrednio nad sercem. Była w bardzo niestabilnym stanie i oddychała sporadycznie. Podczas gdy doktor Elder udrażniał jej drogi oddechowe poprzez intubację, pielęgniarki kończyły wstępną fazę leczenia, która obejmowała rejestrowanie parametrów życiowych, zakładanie kroplówek i monitorów oraz pobieranie krwi do badań. Jak sam doktor wspomina, pomyślałem, jakie to szczęście mieć tak dobry i doświadczony zespół urazowy w najnowocześniejszym ośrodku leczenia urazów. W ciągu następnych kilku chwil stało się oczywiste, że stan pacjentki nie był stabilny, ale pogarszał się. W medycynie urazowej otwarta toraktomia jest prawdopodobnie najbardziej dramatyczną procedurą. Polega ona na wykonaniu nacięcia między piątym a szóstym żebrem w celu odsłonięcia serca, płuc i głównych naczyń krwionośnych w celu opanowania krwawienia. Jest to procedura, którą rozpoczęliśmy, a kiedy podniosłem płuco, aby odsłonić serce, było oczywiste, że rzeczywiście była to tamponda serca. Wykonując nacięcie w błonie worka otaczającego serce, ciśnienie zostało zmniejszone, a serce było w stanie prawidłowo funkcjonować. Do tego czasu serce nie było w stanie bić przez ponad 2 minuty z powodu ucisku i konieczne było wewnątrzsercowe wstrzyknięcie adrenaliny, aby uruchomić serce. Operacja przebiegła gładko. Rana kłuta serca została naprawiona, a pacjentkę odesłano na OJOM. Ja wróciłem do swoich obowiązków w centrum urazowym. Później tego wieczoru moja ciekawość wzięła górę i zapytałem ją, czy pamięta cokolwiek ze swojego kilkuminutowego doświadczenia śmierci klinicznej.
Wciąż była zaintubowana i podłączona do respiratora, więc nie mogła mówić, ale potrząsnęła głową, wskazując, że nic nie pamięta. Spojrzenie w jej oczy i uścisk mojej dłoni powiedziały mi, że jest bardzo wdzięczna za to, że żyje. Około 2 miesiące później młoda kobieta wraz ze swoją małą córeczką przybyła do centrum urazowego i poprosiła o spotkanie ze mną. Na początku nie rozpoznałem jej, ponieważ nie widziałem jej od czasu wizyty na Ojomie. Ale moim gościem była ta pacjentka, którą operowałem, a która teraz całkowicie wyzdrowiała. Kiedy zaczęliśmy rozmawiać, opowiedziała mi i personelowi pielęgniarskiemu, z którego wielu nie znało Pana Jezusa, najbardziej niesamowitą historię. Powiedziała: tego wieczoru, kiedy mnie odwiedziłeś, po twoim wyjściu zasnęłam. Obudziłam się następnego ranka, gdy kapelan szpitalny odprawiał poranne nabożeństwo przez interkom. Kiedy skończył modlitwę, natychmiast jakby zapaliło się światło i przypomniałam sobie, co się stało. Przypomniałam sobie, jak zostałam zraniona nożem i jak w potwornym bólu jechałam do szpitala. Kiedy wjechaliśmy na rampę dla karetek, poczułam się, jakbym zasnęła i zaczęła zjeżdżać w dół długiego tunelu z jasnym światłem na końcu. Kiedy dotarłam do końca, znalazłam się na rozdrożu. Spojrzałam w dół i zobaczyłam ślady stóp, podobne do tych z obrazu Ślady stóp na piasku. Gdy podążałam ścieżką śladów stóp do miejsca, w którym się kończyły, spojrzałam w górę, a tam stał Jezus. Miłość i współczucie na jego twarzy były nie do opisania. Powiedział mi, że jeszcze nie nadszedł mój czas i że mam wrócić na ziemię. Następną rzeczą, jaką pamiętam, było obudzenie się na oddziale intensywnej terapii. Powiedziała, że jako młoda dziewczyna była aktywna w szkółce niedzielnej. Jednak w miarę dorastania oddaliła się od Pana Boga i w momencie pchnięcia nożem była ateistką. Jej wujek bardzo modlił się za nią, a ona stwierdziła, że chce całkowicie oddać swoje życie w ręce Pana Boga. Podziękowała nam wszystkim jeszcze raz i ze swoją małą córeczką na ręku opuściła centrum urazowe.
Celem tego świadectwa z pewnością nie jest oddanie chwały lekarzowi, ale oddanie chwały Jezusowi Chrystusowi, prawdziwemu bohaterowi tej historii. Ile razy byliśmy nieświadomi interwencji Pana Jezusa w naszym życiu? Ile razy Pan Bóg w swoim miłosierdziu wyciągnął do nas rękę i w nadprzyrodzony sposób przywrócił nas do głównego nurtu Jego woli. To, co wydarzyło się w tej historii, przypomina nam o cudzie, jakim jest życie, i o tym, jak blisko nas jest Pan Bóg, nawet w najciemniejszych chwilach naszego istnienia. Ta młoda kobieta, której życie zawisło na włosku, doświadczyła zarówno dramatycznego fizycznego ocalenia przez zaangażowaną pracę lekarzy, jak i głębokiego przełomu, który odnowił jej serce i duszę. W tych dwóch wymiarach, ludzkim i boskim, widzimy coś niesamowitego. Współdziałanie Bożej łaski z ludzką troską i oddaniem. Historia jej spotkania z Panem Jezusem nie tylko porusza, ale też przypomina, że Bóg zawsze czuwa nad swoimi dziećmi, niezależnie od tego, jak daleko się od Niego oddalą. Miłość, którą Jezus objawił tej kobiecie w chwili jej śmierci klinicznej, jest miłością nieskończoną, bezwarunkową i przepełnioną współczuciem. To właśnie ta miłość przyciąga nas z powrotem do Boga. Nawet gdy wydaje się, że zgubiliśmy drogę, Pan Jezus z czułością na twarzy i miłosierdziem w głosie przypomina jej, a przez nią także nam, że nigdy nie jest za późno, aby wrócić do Pana Boga. Pan Bóg jest gotów nas przyjąć, uzdrowić nasze rany i wskazać nam nową ścieżkę. Niezwykłe w tej historii jest również to, jak modlitwa wujka tej kobiety miała kluczowe znaczenie w jej duchowym przebudzeniu. Jest to piękne świadectwo mocy wstawiennictwa za drugiego człowieka. W chwilach, gdy nasze własne życie wydaje się zagubione, modlitwa bliskich może stać się światłem, które prowadzi nas z powrotem do Pana Boga. To przypomina nam, że nigdy nie powinniśmy rezygnować z modlitwy za tych, którzy się od Boga oddalili. Bóg słyszy każdą modlitwę. Działa w sposób, którego często nie jesteśmy w stanie dostrzec od razu. Spotkanie z Panem Jezusem przemieniło życie tej kobiety. Nie tylko została ocalona fizycznie, ale także odnalazła głębokie duchowe ukojenie. Jej decyzja o całkowitym oddaniu życia Panu Bogu jest przykładem, jak doświadczenie Bożej miłości potrafi całkowicie odmienić człowieka.
Powróciła do życia z nową nadzieją, nowym celem i nową wiarą. Jej powrót do Kościoła i nawiązanie relacji z Panem Bogiem to dowód na to, że nigdy nie jesteśmy zbyt daleko, aby Pan Bóg nas nie mógł odnaleźć. Jest jeszcze jeden aspekt tej historii, który porusza serce. Rola jej małej córeczki. Obraz matki, która trzyma swoje dziecko na rękach, dziękując za ocalenie, jest pełen wzruszenia i nadziei. To przypomina nam, jak nasze życie ma wpływ na tych, którzy nas kochają. Jej ocalenie stało się nie tylko cudem dla niej samej, ale także dla jej córki, która odzyskała matkę, osobę, która będzie mogła przekazać jej wiarę, miłość i siłę płynącą z Bożej obecności. Ta opowieść wypełniona jest przesłaniem, że życie jest darem, a każde doświadczenie, nawet to najtrudniejsze, może być narzędziem, którym Bóg się posługuje, aby nas przemienić. W momencie, gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg otwiera nowe drzwi. Jego światło jest w stanie rozproszyć najgłębsze ciemności, a Jego miłość może uleczyć nawet najbardziej poranioną duszę. Niech ta historia będzie przypomnieniem dla nas wszystkich, że w Jezusie zawsze jest nadzieja. On jest drogą, prawdą i życiem, a Jego miłość przenika każdą chwilę naszego istnienia. Nawet jeśli czasem czujemy się zagubieni. Niech ta opowieść przypomni nam, że Pan Bóg czeka z otwartymi ramionami, gotowy nas przyjąć, uzdrowić i poprowadzić. Niech Jego miłość będzie dla nas światłem, które wskazuje drogę i mocą, która podnosi nas z każdego upadku. Niech ta opowieść stanie się dla nas inspiracją, by nigdy nie tracić wiary, nawet gdy wydaje się, że wszystko wokół się rozpada. Bóg działa w sposób, którego często nie rozumiemy. Może to być cud w ostatniej chwili, jak w przypadku tej młodej kobiety, której życie zostało ocalone dzięki wiedzy i determinacji lekarzy. A może to być subtelna przemiana w sercu, która następuje w ciszy naszego codziennego życia. Jednak zawsze, niezależnie od formy, Boże działanie jest przejawem miłości, która nigdy się nie kończy. Nie możemy zapomnieć, że Pan Bóg walczy o nas nawet wtedy, gdy my sami przestajemy walczyć. Pan Bóg widzi naszą wartość, nawet gdy my sami jej nie dostrzegamy. Nawet w najciemniejszych momentach, gdy wydaje się, że jesteśmy całkowicie sami, Pan Bóg jest blisko, czekając na moment, gdy zwrócimy się do Niego.
Historia tej kobiety pokazuje, że Pan Bóg nigdy nie przestaje walczyć w nas, nawet gdy my tracimy wiarę w siebie. Jej spotkanie z Jezusem przypomina nam również o głębokiej łasce, którą każdy z nas otrzymuje w darze życia. Każdy dzień jest szansą, by zacząć od nowa, by zwrócić się ku Panu Bogu i odnaleźć w Nim źródło siły, pokoju i nadziei. Nawet jeśli czujemy, że nasze serca są pełne ciężaru, a dusza wydaje się być daleko od Pana Boga, On jest w stanie przełamać każdą barierę i wypełnić nasze życie nowym sensem. Wystarczy tylko otworzyć przed Nim swoje serce. Niech ta historia stanie się dla nas zachętą, by nigdy nie przestawać wierzyć w moc modlitwy, zarówno własnej, jak i tej, którą inni zanoszą za nas. Modlitwa wujka tej kobiety była jak cichy płomień, który nigdy nie zgasł, mimo że wydawało się, iż nie ma nadziei. Bóg zawsze odpowiada na modlitwy w swoim czasie i w swój sposób, który często przekracza nasze ludzkie wyobrażenie. Każda modlitwa ma znaczenie. Każda prośba dociera do Boga, a Jego odpowiedź jest zawsze pełna miłości. Przesłanie tej historii jest głębokie i proste zarazem. Niezależnie od tego, jak daleko odeszliśmy, zawsze jest dla nas droga powrotu. Pan Bóg jest cierpliwy, miłosierny i gotów przebaczyć. On czeka na nas z otwartymi ramionami, gotowy przyjąć nas na nowo. Nie musimy być doskonali, by zbliżyć się do Pana Boga. Jego miłość jest większa niż nasze błędy, a Jego łaska wystarczająca, by nas uzdrowić. Na koniec pamiętajmy, że każde życie jest cudem. Ta młoda kobieta została ocalona nie tylko dla siebie, ale także dla swojej małej córeczki, dla swojej rodziny i dla nas, którzy słuchamy jej historii. Każdy z nas ma swoje miejsce w Bożym planie, nawet jeśli go jeszcze nie dostrzegamy. Żyjmy więc z wdzięcznością za każdy dzień, z wiarą w Bożą obecność i z nadzieją, że Jego miłość poprowadzi nas ku lepszej przyszłości. Niech ta historia poruszy nasze serca, przypomni nam o pomocy przebaczenia i odnowy i zainspiruje nas, by z odwagą i ufnością patrzeć w przyszłość, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Jezus jest zawsze z nami, w każdej chwili naszego życia, w każdym oddechu, w każdym trudnym doświadczeniu. Jego miłość jest fundamentem, na którym możemy budować i światłem, które nigdy nie gaśnie. Amen.